Złotymi szczeblami do kariery zostali uhonorowani uczniowie Szkoły Podstawowej w Ostrowitem. Wyróżnienie przyznawane jest w 9 kategoriach: Recytator roku, Uczeń roku, Plastyk i Plastyczka roku, Poliglota i Poliglotka roku, Piosenkarka i Piosenkarz roku, Sportowiec i Sportsmenka roku, Prezenter roku, Tancerka roku oraz Odkrycie roku. Złote szczeble wręczono w piątek, 29 kwietnia podczas uroczystości Dnia Patrona.
Nominowani do tytułu Recytator Roku: Olga Łusiewicz, Wiktoria Rajtakowska, Miłosz Cybulski, Jan Świątek. Recytatora Roku otrzymuje Jan Świątek.
Talentów naszej szkoły mamy też talenty plastyczne. Do tytułu Plastyk i Plastyczka Roku nominowani zostali następujący uczniowie: Szymon Orchowski, Bartosz Mirzejewski, Jakub Kamiński, Martyna Rogalska, Roxana Ślebioda, Wiktoria Chyży. Tytuł otrzymują Jakub Kamiński i Roxana Ślebioda.
A teraz uczeń roku. Uczniowie z najlepszymi średnimi ocen to Michalina Świątek, Weronika Kołodziejczak, Hanna Fajfer. Napięcie rośnie. Tytuł najlepszego ucznia roku otrzymuje Hanna Pfeiffer.
Tancerz i tancerka roku nominowani zostali grupa taneczna z klasy czwartej, Zofia Zybert i Hanna Pfeiffer. Zdobywcą złotego szczebla w tej kategorii jest grupa taneczna z klasy czwartej oraz Zofia Zybert i Hanna Pfeiffer. Ja poproszę tutaj z klasy czwartej wszystkich.
W kategorii Prezenter Roku nominowani zostali Roxana Ślebioda, Łukasz Król, Jakub Banaszewski. A tytuł i tym samym złoty szczebel do kariery otrzymuje Jakub Banaszewski.
Z nas posiada umiejętność wykonywania jakiejś czynności, czyli po prostu ma talent do czegoś. Przykładów talentów w naszej szkole jest bardzo wiele. W kategorii Odkrycie Roku nominowani zostali Laura Woźniak, Hanna Pfeiffer. Złoty szczebel otrzymuje Laura Woźniak.
Wśród nas najlepiej posługuje się językami obcymi. Nominowani w kategorii Poliglota i Poliglotka Roku to wśród dziewczyn Kinga Różańska, Weronika Kołodziejczak, Ania Pfeiffer i wśród chłopców Jakub Kaczmarek, Krystian Chojnacki i Adam Markiewicz. Złoty szczebel do kariery w kategorii otrzymują Hania Pfeiffer i Jakub Kaczmarek.
W ostatniej kategorii piosenkarka i piosenkarz roku nagrodzeni zostali Kinga Różańska, Michalina Świątek i Łukasz Król. Oto wszyscy nagrodzeni. Składamy wielkie gratulacje.